Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy powinniśmy w Gdańsku uczcić ofiarę Euromajdanu? Jest taki pomysł, żeby jedną z ulic nazwać. Zaproponowała ten pomysł pisarka gdańska. Sporo jest takich komentarzy także negatywnych. A co by pan powiedział?
To jest kompetencja Rady Miasta Gdańska. Myślę, że to, co działo się na Majdanie, to, co działo się w Ukrainie, co teraz się dzieje, wymaga zastanowienia się nad tym tematem i myślę, że warto pokazać tutaj jedność z Ukrainą. Natomiast czy to powinno być w sposób nadania ulicy, czy w inny sposób, to jest do dyskusji.
No dobrze. Kryzys na Ukrainie spowodował przełom na polskiej scenie politycznej i okazał się korzystny dla Platformy, a lider PiS-u Jarosław Kaczyński, choć utrzymał swój elektorat, stracił na wyrazistości. To jest opinia eksperta do spraw marketingu politycznego pana Norberta Maliszewskiego. Co pan na to?
Ja mogę powiedzieć tylko i wyłącznie, że nie patrzyłbym na jakieś konkretne sondaże. Ważne są trendy, a te trendy pokazują, że Polacy nie ufają koalicji PO-PSL i że Prawo i Sprawiedliwość jest tą partią, która w najbliższych wyborach odniesie spektakularny sukces.
Ale czy zgadza się pan z tym, co mówią niektórzy, że ta sytuacja, która obecnie jest, działa pozytywnie na korzyść, szczególnie wizerunkowo, na korzyść Donalda Tuska?
Wiele osób ze zdumieniem otwierało szeroko oczy, widząc, że Donald Tusk zaczął stosować język Prawa i Sprawiedliwości.
No to pan się powinien cieszyć.
Natomiast pytanie jest, czy Donald Tusk wierzy w to, co mówi, czy mówi to, co PR-owcy mu podpowiadają.
A nie wierzy pana zdaniem?
Przez tyle lat pokazywał błędne kierunki kontaktów z Rosją. Przez wiele lat doprowadził do sytuacji takiej, że nasza polityka zagraniczna nie była prowadzona we właściwy sposób, że ja dzisiaj Donaldowi Tuskowi nie wierzę.
A w sprawie Ukrainy jest pan i sytuacji na wschodzie jest pan optymistą, czy nie?
No, ciężko jest być optymistą, kiedy widzimy dokładnie, że Unia Europejska dużo mówi, mało robi. Tutaj Stany Zjednoczone o dziwo są dużo bardziej konkretne, a to zacieśnienie takiej mocnej współpracy pomiędzy Donaldem Tuskiem a kanclerzem Niemiec nie spowodowało, że nie powstała rura na dnie Morza Bałtyckiego łącząca gospodarczo Rosję z Niemcami i widzimy, że gospodarka niemiecka jest bardzo przychylna Rosji i to jest chyba główny problem, przed którymi będziemy stać.
Ale pan naprawdę wierzy, że sankcje amerykańskie ostrzejsze, ale będą bardziej skuteczniejsze niż te europejskie?
No tylko, a mamy jakieś sankcje europejskie? Bo póki co sankcji europejskich nie mamy, mamy tylko i wyłącznie słowa, które póki co nic nie znaczą.
Czyli pan jednak tutaj po stronie Amerykanów. No dobrze. To w takim razie ja na inny temat. Po co Prawo i Sprawiedliwość obiecuje Słupszczanom własne województwo? Ja rozumiem, że kampania rządzi się swoimi prawami, ale po co takie hasła?
Pani redaktor, Prawo i Sprawiedliwość od wielu lat mówi, że powinno powstać województwo środkowopomorskie. My ten temat no właściwie chyba od 8 lat podnosimy jako temat, który powinien być zrealizowany, dlatego że taka jest wola mieszkańców tego terenu. Oczywiście powinniśmy wybrać drogę, czy obywatele mają prawo do współdecydowania o swoim losie, także w takich kwestiach, czy nie.
No dobrze, to może pójdźcie za ciosem i poprzyjcie projekt, pomysł SLD, żeby to było 49 województw jak kiedyś.
Donald Tusk i nie ma takiego w tej chwili, obywatele nie mówią o tym, że chcą 49 województw. Ja jeżdżę po całej Polsce na spotkaniach i
No jakby pan tak naprawdę zapytał, to pewnie Toruń chciałby mieć własne województwo, Bydgoszcz, Olsztyn.
oczywiście, ale nie mówimy o 49, a Olsztyn no, województwo ma póki co. Więc tutaj najsilniejsze jakieś ruchy dotyczące zmian granic są właściwie związane z województwem pomorskim, dlatego że pamiętajmy, że na przykład Elblążanie chcą przyłączyć się do województwa pomorskiego, a duża część mieszkańców Słupska chciałaby, aby było województwo środkowo-pomorskie i dajmy możliwość wypowiedzieć się obywatelom chociażby w referendum.
<laughs> Myślałam o Elblągu. No tak, ale jakbyśmy tak, jak pójdziemy tym tropem, to jak myśli pan, jak mieszkańcy Lęborka odpowiedzą, że chcą być ze Słupskiem, czy może jednak z aglomeracją gdańską?
No myślę, że mieszkańcy będą chcieli być Lęborka z Gdańskiem. Natomiast to niech mieszkańcy decydują.
Pan mówi, że wy jesteście zawsze za. Wicewojewoda pomorski Michał Owczarczak napisał na naszej nowej platformie blogowej, że w marcu 2006 roku Rada Ministrów negatywnie zaopiniowała pomysł powołania województwa środkowo-pomorskiego ze względu na wiążące się z tym wysokie koszty. No i on przypomina, że w 2006 roku rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
Nie czytam blogów wicewojewody Owczarczaka, natomiast wszystko to, co jest przez polityków Platformy Obywatelskiej pisane, wymaga sprawdzenia.
Ja panu cytuję.
Ja pamiętam, że w rządzie Prawa i Sprawiedliwości były osoby, które dzisiaj są już w Solidarnej Polsce, które takiemu pomysłowi się przeciwstawiały. Natomiast z tego, co pamiętam, pani poseł Szczypińska i inni politycy bardzo mocno tego pomysłu bronili.
Kiedy poznamy pełną listę kandydatów do Parlamentu Europejskiego? W ten weekend? Prawa i Sprawiedliwości oczywiście.
Tak jak było to zapowiedziane, w ten weekend te listy zostaną przedstawione.
Ale rozumiem, że te nazwiska, o których wiemy, czyli Dorota Raciszewska-Mielewczyk, Anna Fotyga, Andrzej Jaworski, czyli pan Jarosław Sellin, to one się na tej liście znajdą. Tylko w jakiej kolejności?
Tego nie wiemy. My jako struktury regionalne przedstawiliśmy nasze propozycje. Natomiast Komitet Polityczny dzisiaj, jutro będzie je akceptował i przedstawi ostateczną wersję list do Parlamentu Europejskiego.
A pan by się zgodził z Adamem Hofmanem, który powiedział, że Platforma Obywatelska eksportuje obciach do Brukseli?
No, ja powiem tak, to co się dzieje w Platformie Obywatelskiej najlepiej oceniają sami członkowie Platformy Obywatelskiej, którzy wstydzą się za ostatnie posunięcia, także związane z listami do Parlamentu Europejskiego.
Ale co, wstydzą się za Jacka Rostowskiego, za Michała Boniego?
Myślę, że
Nie wiem, za kogo się wstydzą? Za Henrykę Krzywonos-Stycharską, za Janusza Lewandowskiego się wstydzą?
Rostkowski, który doprowadził do największego zadłużenia Polski po II wojnie światowej, w tej chwili ucieka do Brukseli. Michał Kamiński, który słynął tylko i wyłącznie z tego, że opluwał opozycję, zwłaszcza Prawo i Sprawiedliwość, dzisiaj zostaje wbrew liście Platformy Obywatelskiej desygnowany do Parlamentu Europejskiego z jedynki.
No i jeszcze pamięta pan, że wcześniej słynął z czego innego. Wcześniej był autorem sukcesu w wyborach PiSu i Lecha Kaczyńskiego. Pamięta pan to?
Ja pamiętam, jak on wiele rzeczy mówił, które nie zawsze odpowiadały rzeczywistości, natomiast to, co robił w ostatnim czasie, to jak płaszczył się, jak próbował przypodobać się Donaldowi Tuskowi, no pokazało, że tutaj Donald Tusk jak cesarz rządzi Platformą i wszystko jest w stanie zrobić.
Wojna na wschodzie, a wy w Sejmie, panie pośle, zajmujecie się zakazem handlu w niedzielę. To na tym posiedzeniu właśnie. Czy to nie jest taki trochę temat zastępczy, który ciągle wraca, a co do którego nie ma zgody?
Sprawa zakazu handlu w niedzielę. No, my nie mamy, my też nie dajemy zgody na zadłużanie Pomorza, na zadłużanie Gdańska, na to, żeby w Gdańsku śmierdziało, żeby władze Gdańska robiły co chcą, żeby prywatyzowały szkołę w Kokoszkach i tak dalej, i tak dalej.
A, kampania samorządowa? Czyżby Andrzej Jaworski startował na prezydenta Gdańska?
Nie, ja tylko pokazuję, że także w Radiu Gdańsk są tematy zastępcze, jeżeli w ten sposób.
Ale w ogóle nie rozmawialiśmy. W ogóle nie rozmawialiśmy.
My o sprawie handlu w niedzielę mówimy w Sejmie od kilku lat i ten temat wraca jak bumerang, dlatego że Platforma Obywatelska nie chce tego tematu, tak jak wiele innych tematów społecznych, rozstrzygnąć w sposób demokratyczny.
Ale pytam o to dlatego, że to nie jest sprawa, temat.
Komitet, obywatelski komitet niezwiązany z Prawem i Sprawiedliwością, który ten temat podniósł, dostał właściwie, mimo że zebrał olbrzymią liczbę podpisów, dostał lanie od Platformy Obywatelskiej, która nie chciała tego tematu w ogóle podnieść pod konsultacje społeczne. My dzisiaj wracamy do tych tematów, które są albo w zamrażarce, albo które są akurat przez marszałek Sejmu kierowane w takiej chwili, mimo że mamy dużo ważniejsze propozycje dotyczące gospodarki czy dotyczące służby zdrowia, które nie są realizowane. Niestety nie mamy marszałka i dzieje się tak, jak się dzieje. Natomiast nie można zarzucać, że wśród kilkudziesięciu akurat teraz punktów obrad także ten punkt staje.
Mhm. Będzie pan kandydował w wyborach na prezydenta Gdańska z Prawa i Sprawiedliwości?
Mamy jeszcze dużo czasu do wyborów samorządowych, natomiast trzeba powiedzieć jasno, nigdy nie było tak złego prezydenta jak Paweł Adamowicz i jego ekipy i najwyższy czas na zmianę.
Trochę jak wyciągając z tego wniosek, to kto był lepszy? Franciszek Jamroż? <laughs> Prezydent Adamowicz jest bardzo długo prezydentem.
Ja muszę powiedzieć, że mieliśmy prezydenta Posadzkiego, który nie był z mojej bajki, ale który przynajmniej słuchał mieszkańców i konsultował z mieszkańcami wiele rzeczy. No a to, co prezydent Adamowicz robi w sprawie Oruni, kiedy mieszkańcy nie mogą przejść ze względu na tory, na brak albo kładki, albo jakiegoś tunelu i odsyła mieszkańców Gdańska do PKP, no to jest skandal. To pokazuje, że nie nadaje się do pełnienia tej funkcji.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do usłyszenia.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.